Zakończyliśmy trzecią edycję Value Based Selling. Bardzo udana realizacja. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim uczestnikom, którzy spędzili z nami dwa dni podczas tej konferencji. Dziękuję partnerom, dziękuję Digital Knowledge Village, w których siedzibie mieliśmy okazję organizować to bardzo dobre wystąpienie, wyjątkową konferencję. Dziękuję Airport Hotel Okęcie za zorganizowanie cateringu, który był dobrym uzupełnieniem całości naszego wydarzenia i oferty. No i w naturalny sposób nie udałoby się to, gdyby nie oprawa konferencyjna, gdyby nie oprawa audiowizualna, więc dziękuję bardzo Fullscreen, który zadbał o to, żebyśmy mieli bardzo dobre audio. No i oczywiście agencje, które zrobiły unikalną rzecz. Po pierwsze zjednoczyły się po to, aby zorganizować fantastyczny event. Dziękuję Ministry of Creativity i grupie Manta za to, że wspólnie działając dowieźliśmy wartość dla wszystkich uczestników szkolenia. Co dalej? Obserwujcie grupę Sprzedaż według Herry, śledźcie profil Wojciech Herra, a będziemy informować o kolejnych wydarzeniach. Spotykamy się na jesieni, a jaki będzie temat? Już niedługo ogłosimy. Do zobaczenia.